No cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i nagrywam kolejny odcinek z Cyberpunka 2077. Zanim spotkamy się z Wiktorem i zanim on nas naprawi, to przeczytajmy sobie tą notatkę. Świat jako wola i wyobraźnię. Jednak prócz tego wszystkiego śmierć jest wspaniałą okazją, aby przestać być własnym ja. Gdy życie trwa, wola człowieka pozbawiona jest wolności, a jego działania wynikają z konieczności, dla której podstawą jest niezmienny charakter w łańcuchu motywacji. Ale każdy pamięta wiele z tego, co zrobił i co sprawia, że bynajmniej nie jest z siebie zadowolony. Gdyby teraz miał żyć nadal, postępowałby wciąż w ten sposób ze względu na niezmienną naturę swojego charakteru. W związku z tym musi przestać być tym, kim jest, aby móc wyrosnąć z zarodka swojej natury jako nowa i inna istota. Dlatego śmierć rozluźnia tę pętę. Ten pęta woła ponownie, staje się wolna, gdy wolność leży w esse, a nie w operarii. Cokolwiek to znaczy. Tutaj jeszcze, o właśnie, była jeszcze jedna notatka.
A podobno
Horoskop indywidualny, grupa Storyteller. Klienci z grupy Storyteller. Klient numer 1 2077 MB Scorpion. Znowu to zrobiłeś. Zakosałeś rękawy i wyczyściłeś stajnię Augiasa. Wszyscy ci podziwiają, ale i tak wiesz, że twoją jedyną nagrodą będzie kolejne zlecenie. W tym mieście jest niewielu takich jak ty, ale bez was Night City już dawno obróciłoby się w kus i w pezynę. Unikaj za lotnych SI, które próbują ci zaimponować znajomością starożytnej Greki. Twoje szczęśliwe miejsce sieć. Klient numer 2, 2077, Kaziorozec. Jesteś urodzonym korpem, cały czas planujesz, kalkulujesz i snujesz piętrowe intrygi. Niekiedy tak gęste, że sam się w nich gubisz. Gdybyś tylko mógł o wszystkim decydować sam, już dawno miałbyś całe to miasto u swoich stóp. Niestety jesteś uwikłany w sieć zależności. Cokolwiek czynisz, czyń rozważnie i patrz końca. Unikaj nagłej zmiany planów i poprawek w ostatniej chwili. Twoje szczęśliwe miejsce Arasaka Tower. Ta, jego szczęśliwe miejsce, no. Klient numer 3. 2077. Bliźnięta. Znasz to miasto jak własną kieszeń. Nocami wychodzisz, żeby posłuchać głosu ulicy, rozmów urwanych, krzyków, pijackich wrzasków i chłonąć atmosferę miasta. Byłeś wszędzie, robiłeś wszystko, jesteś wolnym duchem, a w Night City to się ceni. Unikaj przepracowania. Twoje szczęśliwe miejsce Newsrooms. Klient numer 4, 2077, Byk. Długo czekałeś w ukryciu, ale twoja cierpliwość w końcu się opłaciła. Zyskałeś poklask, błysnęły flese, świat mediów stanął przed tobą otworem, telewizja, sieć, radio, a to dopiero początek.
Unikaj fal podmywających stołek, na którym siedzisz. Twoje szczęśliwe miejsce studio telewizyjne. Klient numer 5. 2077. Baran. Kiedy wszyscy myśleli, że już po tobie, powróciłaś w wielkim stylu. To miasto kocha takich jak ty. Tak właśnie rodzą się legendy. Twój triumf jest słodko-gorzki, powracasz, ale lądujesz na ulicy wśród prostytutek, oszustów i popaprańców. Wiesz, że masz tu coś do zrobienia, ale bywa ciężko i wydaje ci się, że ta praca nie ma końca. Unikaj semranych ripperdoków. Twoje szczęśliwe miejsce <clears throat> Dzik Dzik Street. Klient numer 6, 2077, Lew. To miasto lubi pozerać takich graczy jak ty, ale za dobrze je znasz, żeby dać się zaskoczyć. Twardo stopa po ziemi, wiesz, że w Night City liczą się interesy i to, co robota jest zrobiona, a nie marzenia. Marzyciel to też zjada na śniadanie. Unikaj modyfikowanych genetycznie orzechów. Twoje szczęśliwe miejsce Hejut. Klient numer 7, 2077, Erwo Baran. Ostatnio jesteś rozchwytywany, ledwo skończyłeś jedno zlecenie i już siedzisz po uszy w następnym. Często wydaje ci się, że jesteś zdany tylko na siebie, ale pamiętaj, że masz ekipę, na którą możesz liczyć. Unikaj uczuciowych policjantów z trudną przeszłością. Twoje szczęśliwe miejsce, bar inspirowany kulturą babilońską. Klient numer 8, 2077, Kaziorowiec. Kaziorozec. Znowu Kaziorowiec? Chodzisz od lat, jeździsz z nomadami, w głębi serca jesteś korpem, wiesz to od momentu, kiedy raz trafiłeś do Konpeki Plaza i poczułeś się tam jak w domu. Masz dosyć obozowego życia, piasku zgrzytającego w zębach i naprawianie generatorów. Dawno byś to rzucił, gdyby nie to, że jesteś w tym naprawdę dobry. Unikaj Rafensiw. Twoje szczęśliwe miejsce Konpeki Plaza. Notatka bardzo podobna... Notatka bardzo podatna na efekt Barnuma. Klient numer 9, 2077, Panna. Jesteś w mieście od niedawna, ale już wiesz co i jak. Najważniejsze już masz za sobą. Za sobą. Znalazłaś sobie dobrą ekipę, na razie dostawałaś drobne zlecenia, ale teraz jesteś gotowa na więcej. Czy ta notatka się czasem nie odnosi do V? Unikaj przywiązywania się do przyjacielskich, gadających maszyn. Twoje szczęśliwe miejsce scena muzykalowa. Klient numer 10, 2077, Byk. Jedna jest władczyni marionetek. Patrzysz na świat i wszędzie widzisz lalki, do których przywiązano sznurki. Wystarczy szarpnąć. Czasami marzysz, żeby wreszcie był spokój, ale dobrze wiesz, że nie wytrzymasz tak zbyt długo. W głębi serca lubisz to, że świat płonie. Unikaj toksycznych egotyków. Twoje szczęśliwe miejsce Pacyfika. Ciekawe, czy te opisy się czasem nie odnoszą do postaci z tej gry, z jakimi będziemy mieć do czynienia.
To ja bujam w obłokach. Ej, ziemia do wi.
Ja sobie tutaj czytam i gadam i oglądam, a nie gadam z tobą w tym momencie. Co ty masz tutaj na komputerze? Dinker do Misty. Hej, znowu widziałem tego mistrza Zen, jeśli to jest mistrz Zen, siedział przed wejściem do metra.
Czekałem, co będzie dalej, żeby psy uważyć, czy naprawdę zniknie, czy to jednak były pijackie zwidy Sweet Peggy, ale nikt do niego nie podchodził jak na złość, jakby go tam w ogóle nie było. Ej, na serio, widzi z gościa w stroju mistrza Zen i nic, nikt nawet na niego nie spojrzał, kurewsko dziwne. No więc pogapiłem się na niego, nic nie działo, dałem spokój, ale następnym razem psy uwazę drania to na pewno jakiś swindel.
Halo?
Może on czekał właśnie na ciebie, a ty straciłeś jedyną szansę poznania sensu życia.
Jest tam kto?
Tak czy inaczej, daj znać, jak znowu o nim usłyszysz. Bardzo zabawne. No, jeszcze z tym wodkiem będziemy mieć do czynienia, ale dobra. Idziemy wreszcie do Viktora. A tutaj mamy windę. O, kotek. Kotek. Dobry kotek, dobry kotek. Aslin Patterson.
Czemu wszyscy się na mnie uwzięli?
To jest twoje dziecko? Ja sobie kotka pogłaszczę. Dobry kotek, dobry. Dobra, idziemy do Viktora.
Malone opuszcza gardę. Jest zmęczony, bardzo zmęczony. Hernandez to wykorzystuje. Pięknie wchodzi hakiem, ma przewagę. To musiało zaboleć Malona. Jest na linach, szuka dystansu. To było najsilniejsze uderzenie w tej rundzie. Hernandez nie traci pozycji. Pięknie pracuje na nogach. Malone ma znowu kłopoty i koniec rundy.
Dobra, Viktor sobie ogląda boksy.
Cześć, Wiktor. To ja. Dobrze cię
Ripperdoc. Montaż wszczepów to niebezpieczna, inwazyjna procedura, którą przeprowadzić może wyłącznie wykwalifikowany specjalista Ripperdoc. W Night City działa kilka klinik oferujących różne zestawy ulepszeń. Wybierz interesującą cię cyberorganizację z listy i ciesz się nowymi umiejętnościami.
widzieć.
Ciebie też, ciebie też. Ale zanim spytam, co tam u ciebie, powiedz, co się stało.
Awarię miałam.
Na ostatniej robocie musiałam wpiąć się do sprzęgu razem z klientką. Chyba czymś oberwałam.
Bezsenność? Migrena, mdłości, światłowstręt?
<laughs> Pełen komplet.
Spokojnie, zaraz się tym zajmiemy. No dobra, to teraz opowiadaj, co tam u ciebie.
Mam robot od nowego fiksera. Nazywa się Dexter DeShawn.
Środowisko Afterlife. No, muszę powiedzieć, że pniesz się w górę, dzieciaku.
Słyszę tam jakieś ale.
Uważaj na niego, co? Słyszałem o Dexie parę rzeczy i to nie jest miły facet.
O, tutaj Wiktor nas ostrzega przed tym, żebyśmy Dexterowi nie ufali, a Vi niestety na chwilę obecną jest taka faktycznie, no, bardzo zajarana tym, co Dex nam może zaoferować, tak trochę to ostrzeżenia ignoruje.
Na co czekasz?
Przychodzę po nowe zabawki. Pełen konkret. Chcę podrasować optykę i wstawić grip do broni.
Czyżby? No, czas najwyższy.
W końcu wchodzę do pierwszej ligi. Skoro robotę zleca mi Dexter DeShawn, to muszę o siebie zadbać.
Dexter DeShawn. To nie byle kto. Ale zaliczki na nowe zabawki to ci nie dał, co?
No, spokojnie, Wiktor, spłacimy ciebie.
Wiktor, oddam ci po robocie, serio. Zawsze ci oddaję, nie?
Mhm. No dobra. Ostatni raz. Zapraszam na fotel.
No to zaczynamy.
Optyka Kiroshi. Najlepsze, co mam. W sam raz na tę okazję.
A Wiktor na nas nie oszczędza.
Podpinaj się.
Wiktor, Kiroshi to najwyższa półka.
Brzmiało tak, jakbyś mogła tego potrzebować.
Powiedziałam, że oddam ci kasę, ale wiesz, to droga zabawka.
Dogadamy się. A wolę, żebyś wróciła z tej roboty żywa. Inaczej jak oddasz mi pieniądze?
A no właśnie.
Ty sobie wybieraj, a ja w tym czasie sprawdzę, w jakiej jesteś formie.
No dobra, no to oczywiście bierzemy twarz. Ręce. To ulepszamy. Skóra. No tutaj nie mamy obecnie wystarczających wszczepów. Nie ma tych wszczepów jakoś bardzo dużo. Obrażenia od eksplozji, +1 max pojemności i pamięci cyberdeku. Dobra, więc co? Na razie to my może więcej spróbujmy zarobić pieniędzy i później będę ulepszać tutaj to rzeczy. Myślę, że tak zrobimy. Po prostu mam strasznie póki co małą tolerancję udźwigu. <clears throat> Będziemy trzeba zwiększyć, zbierając no, poszczególne ulepszania, między innymi w trakcie robienia rozboi, więc dobra, na razie póki co nie będę tutaj niczego ulepszać.
Tak jak mówiłem, MK1. Skaner wyświetla dane na rogówce, a oprócz tego ma system zakłócania zewnętrznych soczewek. Krótko mówiąc, jeżeli złapie cię kamera, twoja twarz będzie zamazana. Niezależnie od tego pamiętaj, że twoja sylwetka wciąż może być rozpoznawalna. To będzie dobre. Kompatybilne z Kiroshi.
Jestem gotowa. Rób swoje.
Świetnie. Możemy działać. Włóż tu swoją pierwszoligową rękę.
Okej.
A u ciebie co słychać?
Wiesz, w sumie to co zawsze. I bardzo mi to odpowiada. Żyłem kiedyś w świecie, gdzie liczy się kto, z kim i dlaczego. Byłem tam parę lat.
I co się stało?
I już tam nie bywam. Chyba nie zostanę legendą tego miasta.
A ja myślę, że dla Vito ty jesteś legendą.
Właśnie tak. Dzięki. Teraz zaaplikuję ci znieczulenie i mogę ciąć. Czujesz coś?
Gadasz trochę jak dentysta. Oni też zawsze mówią, co robią.
Uważaj. <clears throat> Jestem stary, ręka może mi się omsknąć.
Ale to jest trudna robota.
Na moment oślepniesz, bez obaw.
Nie wyobrażam sobie tego, żebym miała pracować jako Ripper Dorka. Nie, nie sprawdziłabym się, zdecydowanie. To jest za trudne.
A teraz test. Podpinam cię. Możesz doświadczyć drobnych zakłóceń, przeskoków obrazu, rozmycia w polu widzenia mroczków i takich tam. Jak ci się to widzi? Wszystko gra?
Świetnie.
Jest świetnie.
No to pięknie. Pora.
Ja już to niektóre dialogi pamiętam na pamięć. Dobra, skanowanie postaci niezależnych. No wiemy, jak to działa.
Skaner.
Wiktor Vektor.
Mózg musi się przyzwyczaić. Za pierwszym razem może ci się nie udać. Potem skaner będzie odczytywał twoje imię.
Najlepszy Ripper Doc w Watson, weteran Night City, stary znajomy Jackiego Wellsa.
Wgrałem ci też lewy dostęp do kartotek NCPD. Jak spotkasz złych chłopców, to będziesz wiedzieć, co nabroili.
Okej, no i baza osób poszukiwanych to już oczywiście znamy.
<laughs> Jak w zegarku. Wyciągnij broń. Powinnaś widzieć licznik pocisków i nowy celownik.
Jeszcze ten wirus z poprzedniej akcji. Sprawdzisz to?
Już to zrobiłem. Kiedy zakładaliśmy wszczep, zrobiliśmy małe czyszczenie w twoim oprogramowaniu. Nie ma śladu po wirusie.
No i bardzo dobrze.
Wiktor, to jest naprawdę coś. Nie wiem, co powiedzieć.
Powiedz, że będziesz brała te stymulanty. Dwie dawki teraz, kolejne dwie za godzinę.
Co to robi?
Ogólnie rzecz biorąc, podkręca neuroprzekaźniki i usuwa część efektów ubocznych adaptacji wszczepu.
Bierzemy to oczywiście.
Dzięki raz jeszcze, Wiktor. Mam u ciebie dług.
Idź, pokaż im, na co cię stać. A jak już będziesz w tej pierwszej lidze, to zajrzyj czasem do starych znajomych.
Mamy nowe zdanie. Pierwsza zasada Afterlife. Duże ryzyko to duże zdobycie, jak mawia Dexter DeShawn. Pierwsza zasada Afterlife to jest ten moment, cika, czas podjąć duże ryzyko, wejść do Afterlife i zgarnąć duże zdobycie, ale najpierw spotkaj się z Dexem.
Kto wygrywa?
Hernandez. Kiedyś ten idiota Malone już dawno leżałby na deskach. Ale teraz wszyscy mają tak wyścielone opony mózgowe, że redukują 3/4 impetu ciosu.
Wstawiłeś ten mecz?
Nie, tak tylko z przyzwyczajenia oglądam.
Tęsknisz za tym, co? Jak w ogóle idą interesy?
Nie najgorzej. Korposi już się nauczyli, żeby tu nie przychodzić. Ale za to Arasaka znów rekrutuje wolnych strzelców, a oni zawsze chcą mieć najnowsze wszczepy.
Dobrze, że Misty ci pomaga. Że znosi twoje marudzenie.
Wynajęcie jej miejsca na sklepik było najlepszą decyzją, jaką podjąłem w życiu.
Jesteś jednym z niewielu ludzi naprawdę zadowolonych z życia w Night City.
W pewnym wieku człowiek wyzbywa się złudzeń i życie staje się łatwiejsze.
Dobra, idziemy na spotkanie z Jackiem. Następnie się mamy z tym Dexterem spotkać. Pogłaskamy kotkę jeszcze raz. Dobra, dobra, kocica. <laughs> Mogę <laughs> przesuwać puski.
Coś jest nie tak z czakrą twojego serca, słoneczko. Mogę ją dla ciebie odblokować, ale unikaj pomieszczeń przepełnionych negatywną energią i wszystkich odcieni czerwonego.
A dlaczego odcień czerwonego?
Dzięki, Misty. Jesteś najlepsza.
Musisz pielęgnować swoją aurę, kotku. Czesz i dbaj o nią codziennie, inaczej wszystko na nic. Musisz mieć czyste ręce i wykonywać precyzyjne ruchy wzdłuż włókien światła.
Wtedy stają się mocne i sprężyste.
Tak, sprężyste.
W ogóle to mamy jeszcze wiadomość od Jackiego. Co ty tam robisz tyle czasu? Ruszaj się, sika, Dex na ciebie czeka. Jest jeden Fred. Okej, to parę słów o przeciwnikach. Kabuki nie będę spoilował, pojedź sama zobaczysz. A Rayo bak kolej ze ulicy kawał kutasa. Że przekonamy o tym, jakim jest kutasem. Glenn, Cezar, pięści jak młot. Klub Animalsów, Rhino, ta dziewczyna to legenda. Kładzie na deski każdego. No, zaraz ja ją pozna. Znaczy niedługo ją pozna, deski pokaza, że dziewczyna jest lepsza od chłopczycy.
O, jesteś. Kiedy cię nie było, rozmawiałem z Dexem. Czeka na ciebie w swoim wozie. Zaparkował niedaleko przy Gramski Burgers.
Dzięki. Pogadam z nim.
Spotkać się z Dexem. A ja, od razu mamy tutaj wpis na jego temat. To przeczytałem już od razu o nim. Dexter DeShawn. Dex nigdy nie grał w kosa, nie skakał po dachach, nie strzelał, nie przepadał też za siedzeniem w netrunnerskim garnku na głowie, ani za lutowaniem. To, w czym Dex był dobry, to ludzie. Dex to jeden z czołowych fikserów Night City. Gruba ryba, dosłownie i w przenośni. Uliczne plotki głoszą, że przez ostatnie miesiące miał jakieś kłopoty po ostatniej akcji, ale kto w tym mieście nie miewa kłopotów? A jak ktoś taki jak Dexter DeShawn ma dla ciebie robotę, to pyta tylko, gdzie podpisać. No tak, oczywiście, Regina dzwoni.
Mam delikatną sprawę, dlatego dzwonię do ciebie. W mieście coraz częściej zdarzają się ataki cyberpsychozy, pewnie zauważyłaś. Ten temat mnie interesuje z różnych względów. Są ludzie, którzy uważają, że to się da leczyć.
Jasne.
Okej, wiem, jak to brzmi. Niemniej uważam, że nawet niepewne rozwiązanie jest lepsze niż kulka w łeb. Jak dostanę jakiś cynk na temat ataku, to zadzwonię. Może dasz radę dotrzeć na miejsce przed jednostką MaxTac. I teraz ważna część. Postaraj się nie zabić agresora. Jeśli go obezwładnisz, przyślę ludzi, którzy go zgarną. Rozumiemy się?
Mhm.
A rozumiemy się jak najbardziej. Obezwładnianie wrogów. Istnieją różne metody obezwładniania wrogów, nieśmiercionośne powalenie, haki, niektóre bronie, granaty i niektóre gadżety bojowe, modyfikacje do broni zmieniające obrażenia na nieśmiercionośne. Jeśli dana broń, gadżet bojowy lub hak zadaje nieśmiercionośne obrażenia, znajdziesz tę informację w opisie.
Czymże są istoty pozbawione ciał? Czymże są mieszkańcy sieci, jeśli nie duszami z zaświatów? Słyszałem ich głosy. Kto żyw, niechaj nie przekracza granicy, albowiem zatraci duszę w szponach upiorów.
Słyszałeś ich głosy? Co mówiły?
To nie była ludzka mowa, o nie! One wyły, krzyczały w agonii, niezdolne powrócić do swych ciał.
Była wśród nich kobieta o lodowatym głosie, królowa Lilith. Zachowała spokój za cenę człowieczeństwa.
Lilith to jest chyba Alt.
Pytacie więc, kto otworzył plugawe wrota otchłani?
Nie pytamy.
Odpowiem wam, technonekromanci z Alfa Centauri. Poznaję cię. Często tu przychodzisz. Widzę to w twoich oczach. Otworzyłaś umysł naprawdę. Wesprzesz mnie skromnym datkiem, abym mógł kontynuować moją misję.
Pewnie, wiesz.
Pewnie. Bierz i uświadamiaj ludzi. Robisz dobrą robotę.
Dziękuję za twoje oddanie. Od początku widziałem w tobie apostołkę prawdy. Fale radiowe powiedzą wam prawdę. Kto ma uszy, niech słucha. Kto ma oczy, niechaj patrzy.
Ogólnie to, co on mówił na temat Lilith, to tak mi się wydaje, odnosi się właśnie do Alt. Z Alt jest tą Lilith właśnie. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie rozbój. Nie będziemy się spotykać z Dexterem, tylko zrobimy sobie rozbój, a z Dexterem spotkamy się w kolejnym odcinku. Dlaczego? Dlatego, ponieważ no do mnie mama dzwoniła, że zwraca, no i wróciła faktycznie, ale teraz gdzieś poszła na pół godziny, ale ze spotkanie z Dexterem chwilę potrwa i nie chcę po prostu ryzykować, że nagle moja mama by wróciła w momencie, gdy my się spotykamy z Dexterem, gdy jest ta rozmowa, to po prostu zrobię sobie rozbój, jeden sobie rozbój zrobię, a z Dexterem już pogadamy w kolejnym odcinku. No i ten odcinek będzie po prostu krótszy, tak do 25 minut. Mam nadzieję, że to zrozumiecie, ale no jestem w takiej sytuacji, że wolę nagrać krótszy odcinek, a nie ryzykować, że niespodziewanie musiałbym przerwać. Dobra, weźmiemy sobie strzelbę. No i zrobimy sobie ten jeden rozbój i zakończymy sobie na tym odcinek, a z Dexterem spotkamy się w kolejnym odcinku. No witam! A reputacja za wykonanie niektórych akcji zostanie zagrożona punktami reputacji. Ich liczba określa, jak sławna w półświatku Night City się staje. Wysoka reputacja otwiera nowe możliwości. W ogóle w najlepszym momencie się pojawił ten samouczek. Patrzcie, jak mu strzeliłam w łeb. Robię rozróbę, bo ogólnie chcę sobie nabić statystyki do strzelby. Bo jak sobie nabiję statystyki do strzelby, to zwiększę sobie udźwig. No i zależy mi na tym. Dlatego teraz będę często ze strzelby strzelać. Zlecenie. Cel Hunter Highland. Lokalizacja licytacyjna, dokładne koordynaty w załączniku. Uwaga, zleceniodawcy zależy na czasie. Zadanie priorytetowe wykonaj od razu.
Tutaj mam wskaźnik. O, możemy się połączyć. Robimy to oczywiście. 5, 5. To nie jest 1C. Jest 5, 5. Dobra. Dwa gniazda będziemy mieć zrobione. I bardzo dobrze. Zapis rozmowy Hunter i Max. Max to jest ten dawny znajomy Reginy. Max, ktoś przechwytuje nasze e-maile. Nie pytaj skąd wiem, po prostu wiem i tyle. Cholera niedobrze, bardzo kurwa niedobrze. Kończymy z komunikacją elektroniczną i telefoniczną. Zostawiłem dla ciebie dokumenty tam, gdzie poszliśmy na lunch. Masz tam nagrania z mojego budykamu. Ostrzegam, to są koszmarne rzeczy. Myśmy pacyfikowali te wsie napalmem. Zaganialiśmy ludzi do domów i puszczaliśmy je z dymem. Jezus Maria. Uważaj na siebie, nie ufaj nikomu, ja znikam z miasta, okej, mam nadzieję, że ci się uda. No i chyba się Hunterowi nie udało, bo ten właśnie koleś, którego mamy, to jest właśnie ten Hunter. Zabity przez Tigersów. Max Jones do Hunter Highland. Nazywam się Max Jones, jestem dziennikarzem, przygotowuję materiał o wojnach korporacyjnych w Ameryce Południowej. Trafiłem na twoje nazwisko w dokumentach Kendaci. Figurujesz tam jako członek ekspedycji humanitarnej ta z 2068. Wiem, że na pewno podpisałeś NDA, ale może zgodzisz się ze mną porozmawiać. Obiecuję zachować dyskrecję. Max Jones. Max, tak, chętnie się spotkam. Rzeczywiście pracowałem kiedyś dla Kendacji i brałem udział w misji w Kolumbii i masz rację, nie była to bynajmniej misja humanitarna. Nikomu o tym nie mówiłem, ani Zonie, ani dzieciom, ani kumplom. W pierwszym odruchu chciałem skasować twojego maila, ale uznałem, że nie mogę dłużej milczeć, może nie odkupi to moich zbrodni, ale przynajmniej świat dowie się o tym, co się stało. No tam w wojsku ogólnie oni zmuszali też oczywiście tych żołnierzy do dokonywania zbrodni wojennych. Spotkajmy się u mnie w sklepie, upewnij się, że nikt cię nie śledzi. Rachunek. Wspominamy o należności za wynajem lokalu. Opłatę można uiścić przelewem bądź gotówką w biurze firmy. W razie nieopłacenia rachunku dług zostanie przekazany windykatorom. Zakodowana lista odbiorców. Szanowna Pani, błagam o pomoc. Nazywam się Luwilsa Kaukenen. Do niedawna pracowałam jako sprzątaczka w Euro Business Machine. W maju zeszłego roku uległam wypadkowi, przez który mój system nerwowy przestał być kompatybilny ze wszczepami. Moje nogi, prawe oko i lewa dłoń przestały działać. Na dodatek nie stać mnie na operację odbudowy tkanki. Na domiar złego mam też chorą córeczkę. Moje maleństwo nie widzi i nie słyszy. Moim największym marzeniem jest pokazać jej świat, którego jeszcze nigdy nie widziała. Wiem, że nie uda mi się zebrać wystarczająco dużo pieniędzy dla nas obu, dlatego proszę chociaż o skromną wpłatę na kiroci dla mojej królewny. Z góry dziękuję, Lovisa Kaukonen.
No i co, i kurde, taka matka zgotowała swojej córce piekło, rodząc ją, bo jej się zachciało być mamusią. No i przez to taka córka cierpi, że nie słyszy, że nie widzi, no ciekawe z czyjej winy, z winy mamusi, która stwierdziła, że będąc niepełnosprawna urodzi córkę i doprowadzi do tego, że będzie też cierpiała na niepełnosprawność, w sensie ta córka będzie cierpiała. No i dlatego mnie takie osoby wkurwiają, wkurwiają mnie egoistki, które stwierdzają, że o, zostanę matką mimo tego, że mogę narazić swoje dziecko na choroby, przez to, że sama mam chorobę, ale nie, zostanę matką, bo jestem egoistką. Dobra, kończymy na ten odcinek, to będzie na tyle, krótszy odcinek tym razem, no ale niestety nie mam wyjścia. Kolejny odcinek już będzie dłuższy tak do 400 minut. No i w kolejnym odcinku spotkamy się z tym Tekstarem. Więc jeśli odcinek wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. To będzie na tyle. Bywajcie.